Dzisiaj porozmawiamy o Manie TGM pierwszej generacji. Nasi redakcyjni eksperci przypomną Wam tę zasłużoną ciężarówkę, która pojawiła się na początku wieku. Porozmawiamy dokładnie o modelu TGM 18240.
Wspomniany przez nas MAN TGM 18240 zaskakiwał kubaturą szoferki. Tak duże kubaturowe kabiny były u MAN-a wcześniej rzadkością. I dopiero miara w ręku mówi, że to wersja węższa. Natomiast optycznie na zewnątrz i w środku sprawia wrażenie dużo większej. Wysokość wnętrza wynosi bez mała 2 metry.
Ergonomiczny kokpit zoptymalizowano pod kątem łatwości obsługi, stwarzając niezwykle przyjazne kierowcy środowisko pracy. Do odczytania ciekłokrystalicznego wyświetlacza nie trzeba było używać lupy ani okularów. Widać, że projektanci dobrze wykonali swoją robotę.
Pneumatycznie zawieszony fotel kierowcy z regulowaną kierownicą daje naprawdę komfortowe miejsce dla kierowcy. A funkcję tempomatu czy hamulca górskiego wygodnie się obsługiwało pod kierownicą dźwigniami.
Chociaż to średnia ciężarówka w rodzinie, nie czuć w niej oszczędności. Wyposażenie kabiny obejmuje znane ze starszych braci moduły sterowania centralnym zamkiem, szybami drzwi i lusterkami wstecznymi umieszczone na panelu drzwi. Również zestaw regulacyjny układami klimatyzacji i wentylacji znamy ze starszego brata TGA.
Do napędu TGM-a producent przewidział sześciocylindrową turbodoładowaną jednostkę zasilaną Common Rail o pojemności 6,9 litra. Oferowana była w trzech zakresach mocy: 240, 280 i 326 koni mechanicznych. Silniki TGM-a spełniały normę emisji spalin Euro 4 bez dodatków do paliwa, a szkodliwe wyziewy z rury wydechowej były redukowane przez system recyrkulacji spalin oraz filtr cząsteczek.
Standardowo montowano 9-stopniową przekładnię ręczną, ale w opcji można było mieć 12-biegową przekładnię Tipmatic zautomatyzowaną.
Oczywiście pojazd był wyposażony w pneumatyczne zawieszenie tylnej osi, a sterowanie nim umożliwiał pilot, oczywiście na kabelku, który był umieszczony przy fotelu kierowcy z lewej strony.
Pojazd był wyposażony w nadwozie chłodnicze, co można było także zauważyć w samej kabinie, w której znajdował się rejestrator pracy układu chłodzącego ładownię.
Dzięki temu kierowca mógł na bieżąco obserwować parametry, a na koniec dostawy wydrukować historię przebiegu temperatury w ładowni.
Solidnie wykonana zabudowa została wyposażona w antypoślizgową podłogę i uchwyty do mocowania ładunku. Do wnętrza ładowni można się było dostać przez dwuskrzydłowe drzwi tylne lub pojedyncze boczne, a drabinka była wyposażeniem standardowym.
Do dziś można spotkać w dystrybucji modele TGM z pierwszych lat produkcji. No oczywiście nie są to młode pojazdy, ale często bywa tak, że jest to pierwszy pojazd w młodej firmie, będącej podwykonawcą jakiegoś większego operatora.
Wiele takich TGM-ów użytkują rolnicy produkujący warzywa lub owoce, także samochód do tego się nadaje. Właśnie takim manem mogą raz czy dwa razy w tygodniu przewieźć swój towar na lokalną giełdę.
TGM jest wytrzymały i wiele zniesie. Nic dziwnego, że wciąż spotykamy je na drodze. Dziś już nie zwracają na siebie tak uwagi, ale gdy się pojawiły, były najnowocześniejsze na drodze.
Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszą porcję wspomnień. Do zobaczenia.